W podcaście Poznaj Nauczycieli P M D K. Dzisiaj porozmawiamy z panią Grażyną, prowadzącą sekcję kabaretu Szpilka. Grażyno, przedstaw nam się i powiedz parę rzeczy o sobie.
Grażyna Jamniak, pracuję w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury już od trzydziestu jeden lat. Obecnie jestem emerytką, ale jeszcze tutaj prowadzę pięć godzin z kabaretem Szpilka. Wcześniej pracowałam w szkole numer dwa, ale serce teraz już oddałam M D K-owi.
Warto jeszcze zaznaczyć, że byłaś dyrektorką tej instytucji.
No, wicedyrektorką, tak, przez dwadzieścia lat byłam wicedyrektorem tej placówki i właśnie każda rzecz cieszy, bo z innej perspektywy się patrzy na budynek, bo zajęcia z, z dziećmi i młodzieżą to są takie typowo dydaktyczne, ale też i rozrywkowe, można u nas powiedzieć, bo ja jako kabaret Szpilka to bardziej tak artystycznie żeśmy się udzielali, a jako wicedyrektor to niestety duża odpowiedzialność.
Wicedyrektorką.
Jeszcze jak zaczynałam, to było o wiele więcej nauczycieli, także odpowiedzialność i, i, i z placówką wszystko związane, trzeba było zawsze dograć na tip-top.
Właśnie miałem też pytać, jak zmieniła się twoja perspektywa patrzenia na M D K przed tym, jak byłaś wicedyrektorką i jak byłaś w trakcie i po kadencji.
Znaczy się tak, ja zaczynałam, cieszyłam się bardzo, bo ja zaczynałam być wicedyrektorem jeszcze na starej placówce na ulicy Bolesława Chrobrego. To była nasza pierwsza placówka jako Młodzieżowego Domu Kultury. Wcześniej byliśmy ogniskiem pracy pozaszkolnej O P P Miastko i nie mieliśmy swojej siedziby. Pani dyrektor miała tylko swój pokój w szkole numer jeden. I jak na Chrobrego zaczęłam pracować, to tak się cieszyliśmy, bo i gabinet mi przygotowano i więcej nauczycieli było zatrudnionych, dlatego mogliśmy się przekwalifikować, przemianować na Młodzieżowy Dom Kultury. Cieszyło tam, ale było za mało miejsca i nie była wyremontowana świetlica, która wymagała bardzo dużego nakładu finansowego i dlatego starostwo pomyślało o tym, żeby zmienić nam siedzibę właśnie w tu po warsztatach Z S O I T i cieszyliśmy się, bo uzyskaliśmy praktycznie po remoncie nowe pomieszczenia wyposażone i no, więcej młodzieży, dzieci i młodzieży mogło przychodzić na zajęcia. I jesteśmy tutaj już w tej placówce Można powiedzieć od dwa tysiące siódmego, ósmego roku. Także sporo lat. No, zmieniały się panie dyrektorki. Tamta pani dyrektor bardzo dbała, bo to był początek. Wszystkim się nasz M D K podobał. Obojętnie kto przychodził, zaskoczony, że jest coś takiego po starych warsztatach się pojawiło. No to byliśmy taką sensacją miastecką. A nowa pani dyrektor idzie w, w taką nowoczesność, więcej takich, o, ja się bardzo cieszę, bo czy ta sala taka teatralna już ze światłami, teraz to studio nagrań, to cieszy, bo idziemy tak jakby z prądem do przodu, prawda? Ale cały czas placówka, ja uważam, no człowiek tu się cieszy z wszystkich rzeczy, które się tu dzieją. I z zajęć, i jednocześnie z, z ciągłej, można powiedzieć, rozbudowy i, i unowocześniania.
Dobrze. Y, Czyli tak na przestrzeni lat już przepracowałaś bardzo długo z młodzieżą w różnym wieku. Jak byś mogła powiedzieć, co byś mogła powiedzieć o zmieniających się trendach w zainteresowaniach uczestników zajęć przez y, twoje wszystkie lata pracy?
No ja kabaret Szpilkę prowadzę najdłużej, bo prowadzę trzydzieści jeden lat i muszę powiedzieć, ja jestem mile zaskoczona, bo nie miałam wracać do pracy, miałam zostać na emeryturze. I y, powiedziałam, że jeżeli młodzież, dzieci się nie pojawią, to ja zrezygnuję na kabaret. A miłe zaskoczenie, y, prowadzę teraz taką młodszą nawet grupę, gdzie nigdy nie przyjmowałam maluszków, ale cał-, całkiem sympatyczna grupa i ta starsza młodzież ma, y, też jeszcze przychodzi, także ten kabaret mimo wszystko jeszcze jest na topie, można powiedzieć. No nie wszyscy lubią występować, to jest też trema i tak dalej, ale no cudowną mam młodzież i się cieszę bardzo, że jest. Inaczej może z sekcją dziennikarską. My żeśmy ogrom pracy włożyli, bo najpierw zaczynałam od gazetki tutaj, em de kowskie nowinki dokładnie. Z gazetki żeśmy zrezygnowali, bo ona się wiązała z, z nakładem finansowym, żeby daną gazetkę wyprodukować. No, trzeba było mieć dobrą drukarkę i tak dalej. I wszystko nam dobrze szło, ale później w kupowaniu, no niestety mało osób kupowało. Kupowali ci, co byli w gazetce, ci, co nie byli, w tym momencie nie kupują, czekają na następny numer, egzemplarz. No i później przekwalifikowała, prze-, przemianowana została moja sekcja na dziennikarską, to zajęliśmy się bardziej kronikami, stroną internetową i tak dalej. Ale teraz cieszę się bardzo, bo mam swoją następczynię, jedną z pierwszych uczestniczek mojej sekcji, tej właśnie, co tworzyła gazetki, panią Katarzynę Wilusz, i ona, można powiedzieć, ma teraz sekcję medialną, już inaczej brzmiącą, i ona wprowadziła tą, więcej tej nowoczesności właśnie, tego trendu nowego, o ten projekt realizuje i tak dalej, co teraz e, możemy tu się nagrywać w studio nagrań. Także ja się bardzo cieszę, że idziemy zawsze do przodu.
Wspaniale. Czyli można powiedzieć, że Dom Kultury postępuje. Nie stoimy w miejscu, tylko idziemy cały czas do przodu.
Nie stoimy i idziemy cały czas do przodu. Są różnorodne sekcje nowe otwierane, prawda? Niektóre wygasają, a niektóre powstają nowe, jak kaligrafii. Wydawałoby się, bo ja uczyłam kaligrafii w klasach jeden trzy, bo mój zawód to nauczanie zintegrowane i dzieci w klasach jeden trzy wręcz to dla nich jest tragedia pisanie. A tutaj obserwujemy naszą koleżankę, która powróciła do kaligrafii i to się fantastycznie teraz przyjmuje. Chcą ludzie się nauczyć pisać w dobie komórek, gdzie się nie pisze ręcznie.
Tak, teraz bardzo mało się pisze ręcznie.
Właśnie. I to jest taka fajna sekcja, powrót do niby dawnych czasów, a jednocześnie coś nowego dla tych, co tylko w komórki patrzą.
Dobrze, w takim razie bazując na prowadzeniu kabaretu, teraz byśmy się skupili bardziej na nim. Jakie umiejętności artystyczne, społeczne są najbardziej potrzebne właśnie, żeby, nie wiem, brać udział w zajęciach z kabaretu, występować w kabarecie?
Tutaj muszę powiedzieć, że przychodzą dzieci z predyspozycjami aktorskimi, teatralnymi, rewelacyjnie, że można już na pierwszych zajęciach rozpoznać, że ktoś ma talent, utalentowane dzieci, ale przychodzi też dzieci i młodzież, które w ogóle nie mają talentu, są zakompleksione, czy takie zamknięte w sobie, nie chcą na początku występować, albo już czytają tekst dobrze, ale nie chcą wyjść na scenę i tak dalej. I wspólna praca, bo całej grupy, dużo takich integracyjnych zabaw wymyślam, bo one są potrzebne, żeby się poznać w grupie i żeby później się nie wstydzić wystąpić przy grupie. I powoduje, że nawet ci najbardziej e, zamknięci w sobie, bez takiego polotu się okazuje, że zdarza się, że oni się tak otwierają, że, my, że ja jestem wręcz dumna, bo później są wzorcem dla następnych pokoleń. O tak można powiedzieć, bo tu już tyle, wiele pokoleń, tak jak pani Tereska Śnigórska, mogę powiedzieć, zaczynała w kabarecie, a syn Tomasz, właśnie w twojej postaci, Też jak przyszedł, obydwoje uzdolnieni, mama była e, bardzo zdolna i syn również bardzo zdolny. I ja się cieszę z takich pokoleniowych rodzin, że do mnie przychodzą. Ale mówię, te mniej zdolne dzieci też u nas się otwierają i widzą to nawet inni pracownicy, bo obserwują, jak pierwszy występ, gdzie te, to dziecko z takim strachem, ze wstydem wychodzi na scenę, a później po tych ćwiczeniach, po yy, czasami nie musi być bardzo dużo ćwiczeń dykcyjnych czy innych, bo niektóre dzieci nie, nie jestem w stanie wyrugować pewnych naleciałości, to już rodzice dbają też o to, żeby do logopedy pójść i tak dalej. I jak młodzież dorasta, sama teraz dba też o to, ale tej, takiego artystycznego wyrazu, tej odwagi, no to można się przy innych nauczyć dużo.
Czyli można powiedzieć, że uczęszczanie na kabaret nie tylko uczy y, kabaretu, ale i również można,
Życiowego, takiego można powiedzieć, życiowego otwarcia się na wszystkie problemy, bo wszyscy po zaradności, wszyscy po kabarecie nie mają później problemu z wyborem zawodu, bo większość idzie nawet nie w teatralne zawody, gdzie ja bym chętnie chciała, żeby ktoś tam spoczął w tej dziedzinie, ale w różne zawody i na przykład mój jeden wychowanek wybrał sobie, dwóch praktycznie, wybrało sobie zawód marynarza, prawda, ale tam oczywiście szlify odpowiednio otrzymali, ale będąc na praktykach na, na jachcie, on wykorzystał kabaret, że przekraczając równik stworzył kabaret, dla niego specjalnie i dla załogantów, którzy z nim występowali, szyto stroje i on występował.
czy takiej zaradności można.
I do mnie przysłał zdjęcia i się cieszy i mówi: dziękuję pani, że pani mnie tego nauczyła. Ja odważnie powiedziałem, kapitan wyraził zgodę i można w ten sposób zabawiać gości, gdzie no, spotkał się z tak przemiłą, z takim przyjęciem, że on to potrafi to zrobić, nie? Ale to nie tylko ten zawód. Wszystkie zawody uczą, znaczy się kabaret uczy odwagi, uczy wysławiania się przy innych, uczy w ogóle obycia takiego scenicznego. Osoby po, nie tylko po moim kabarecie, ale też tutaj po występach w teatrzykach czy w teatrach i tak dalej, to one potrafią naprawdę sobie poradzić w życiu i poradzić sobie z konwersacją z drugą osobą. To jest ważne.
Czyli można zrobić tutaj taką małą reklamę kabaretu? Warto, jednym słowem.
Warto, tak, warto.
Dobrze, w takim razie dalej możemy się trzymać tego kabaretu, jak już robimy taką świetną reklamę kabaretowi Szpilka pod przewodnictwem pani Grażyny Jamniak. Yy, jaka była najbardziej nietypowa prośba, z jaką zgłosił się do pani uczestnik bądź uczestniczka właśnie kabaretu? Ta nietypowa, najzabawniejsza może?
Może nie, że najzabawniejsza, ale nietypowa była taka, że pojawił się u mnie uczestnik, którego mama pracowała w Żabce i on poprosił, ja nawet nie wiedziałam, że takie coś istnieje, że można otrzymać stypendium z Żabki, jeżeli o, mama jest pracownicą Żabki, mogła swoje dziecko utalentowane przedstawić, zaprezentować w ich takim biuletynie. Tylko dla pracowników Żabki. No i przyjechali tutaj do nas, już nie pamiętam, z Poznania chyba, i przeprowadzili z nim wywiad, ze mną wywiad, popatrzyli na zdjęcia, popatrzyli na osiągnięcia i tak dalej. On mówił, co mu kabaret dał, bo on przyszedł jako taki chłopiec skromny bardziej, taki mniej otwarty. I później się okazało, że tak, w pierwszym roku otrzymał stypendium, w drugim roku otrzymał stypendium też. Powtórzyło się, gdzie na całą Polskę, to się rzadko zdarza. Ja byłam taka z tego dumna, że nie wiem, czy nie bardziej niż z tych nagród, gdzie jeździliśmy, no jeździliśmy na takie świetne konkursy. Żałuję teraz, że ich nie ma, bo fantastyczne były powiatowe konkursy kabaretowe Obciach w Kobylnicy, bardzo na wysokim poziomie. Kabaret D K D był w jury i naprawdę tam trzeba było sporo wysiłku włożyć, żeby zaprezentować się w ciągu dziesięciu minut swojej umiejętności i coś zdobyć. A zdobywaliśmy bardzo dużo, mamy swoje półki, całą taką, można powiedzieć, dwupoziomową półkę tych naszych nagród. Potem jeszcze się pojawił przegląd kabaretów Kwoka, a na początku jeszcze mieliśmy zaszczyt uczestniczyć w przeglądzie kabaretów, ogólnopolskim przeglądzie kabaretów pod egidą Konia Polskiego w Koszalinie. Tylko oni później zrezygnowali, w Pałacu Młodzieży w Koszalinie. Przesympatyczna atmosfera, scena, my jeszcze wtedy nie mieliśmy takiej sceny, dla nas było wszystko takie nowe i niewyobrażalne, ale też z sukcesami. Także żałujemy, że teraz dla młodzieży nie organizuje się, przestali po prostu, a to było dla mnie i dla tych, co przygotowuję do występów, taki naprawdę wspaniała rzecz sprawdzenia swoich możliwości przy innych jurorach.
Taki można powiedzieć yy, wyrocznia, jednym słowem też.
Bo No, yy, znaczy się, ale jeszcze co spowodowało, bo w Parchowie był też taki przegląd, ale teatralny, gdzie można było różne formy przedstawiać i tam był też między innymi kabaret. Myśmy pojechali i na początku, jak zobaczyłam te fantastyczne występy te-, teatralne, jakieś y, darcie pierza po, kaszu-, po kaszubsku młodzież przedstawia i tak dalej, to ja myślałam, że nasz kabaret gdzieś tam jest na końcu i y, czym, za, czym zaimponowaliśmy jurorom. Podeszła do mnie jedna jurorka i mówi tak, wie pani co, może oni nie są, bo nie zawsze się trafia młodzież wybitna i uzdolniona. Stres robi swoje, jak na takim konkursie, ale pytała się, skąd mamy teksty. I okazuje się, że my te teksty zaczęliśmy tworzyć swoje. No większość ja piszę, ale młodzież mi fantastycznie pomaga, podpowiada, co jest na topie i tak dalej. No ja już niestety wyskakuję z tego, z tych, z tych trendów najnowszych. I w każdym bądź razie ona powiedziała, super, że bierzecie swoje, bo mówi, przez to skradliście moje serce, bo mówi, potąd już mam, wszyscy zdublują telewizję, a mówi, niestety, żeby zdublować telewizję, trzeba być od nich y, nawet lepszym, prawda? Żeby wygrać coś na konkursie, a mówi, a swoje jest swoje. I to tak właściwie ucieszyło mnie bardzo i trwa do dzisiaj. Do dzisiaj mamy większość, rzadko sięgamy po jakieś teksty, nawet z literatury, bo fajnie by było skorzystać z Zielonego Balonika i tak dalej, ale bardziej korzystamy ze swoich pomysłów i ze swoich tekstów autorskich.
Piękny przykład, żeby właśnie nie dublować, tylko iść swoją ścieżką.
Tak, tak.
To też widzę, tego kabaret też może nauczyć, żeby wybierać własną drogę, a nie dublować czyjąś. W takim razie już ostatnie pytanie. Wyobraźmy sobie sytuację. Ma Pani nieograniczony czas oraz nieograniczony nakład finansowy. I jakie stworzyłaby Pani swoje wymarzone zajęcia kabaretu? Gdzie by one były, na czym by polegały? Może z kim by to było spotkanie?
Ja bym chętnie powoziła moi, moich kabareciarzy do innych kabaretów, na ich jakieś takie już profesjonalne przygotowywania się do występów i tak samo na ich występy, bo się okazuje, że nie wszyscy, nie, nie wszyscy interesują się kabaretem. Przychodzą do mnie, traktują to jako zajęcia pozaszkolne i część zna, umie nazwać kabaret taki czy inny, bo rodzice oglądają, bo oni wspólnie z rodzicami oglądają, a część w ogóle nie zna. Nie zna kabaretów, wymieni jedno, jed, jeden jakiś czy dwa w Polsce i koniec, prawda? I cieszy mnie to, gdy ktoś y, da jakiś przykład, o tak trzeba mówić jak kabaret hrabi, czy tak trzeba mówić jak tamten kabaret. I ja marzy mi się, bo zawsze to jest koszt dodatkowy, e, ogromny właściwie, bo bilet kosztuje na występ kabaretu, plus dojazd kosztuje, bo my- nasze e, miastko jest jednak od wszystkich takich e, miejsc, gdzie kabarety występują, oddalony. Koszalin mamy blisko. Szkoda, że w wakacje są te kabaretowe występy y, w amfiteatrze, bo, ale jakby były pieniądze i gdzieś byśmy część sfinansowali, myślę, że ta młodzież i jeszcze bym innych przy okazji zabrała, chętnie by na takie profesjonalne kabarety pojechała. Ale też mi się marzy, żeby i- na ich próby podejrzeć, jak oni e, ze sobą tam jako dorośli współpracują, bo u mnie jest, e, czasami jest problemem, że młodzież chce używać e, wulgaryzmów, prawda? Y, Ja mam taką bardzo fajną młodzież. Oni wiedzą, że wulgaryzmy to mogą dorośli, ci co tam gdzieś profesjonalnie występują i to też tylko w ramach jakiegoś tam, jak zapomni się tekstu, y, ja tak uważam. Y, No, niektórzy bardzo szafują tym i rozbawiają dzięki temu publiczność, ale to nie jest mój cel. Ja mam młodzież i dzieci, które muszę uczyć kultury języka, prawda? I to też jest ważne, żeby podejrzeć, jak oni sobie z tym wszystkim radzą, tacy dorośli. I chciała, marzy mi się, żeby ktoś z mojego kabaretu założył taki kabaret profesjonalny. To też by było takie miłe.
Jak to mówią, od marzeń wszystko się zaczyna.
Zaczyna, chociaż z mojego kabaretu y, mam uczestniczki, które w teatrach grają. Jakieś takie, y, jest jedna y, panią doktor, a dodatkowo w teatrze ją, za- e, ona świetnie gra i w ramach hobby, hobby praktycznie e, od czasu do czasu gdzieś w jakiejś sztuczce zagra. No nie główne role wiadomo, ale jej mama była taka dumna, e, pochwaliła mi się, że właśnie jeździ i występuje.
Dziękuję za rozmowę. Przypominam, rozmawiałem z panią Grażyną Jamniak, prowadzącą sekcji kabaretu Szpilka, której zajęcia odbywają się we wtorki od godziny piętnastej do godziny siedemnastej dla grupy starszej i piątki od godziny piętnastej do godziny siedemnastej dla grupy młodszej. Do usłyszenia w następnym podcaście.